Kochani, już niedługo walentynki. Warto pomyśleć o prezencie dla swojej drugiej połówki, dla swojej ukochanej albo ukochanego i właśnie u nas znajdziecie różne propozycje na to właśnie święto. Zapraszamy Was do zakupu balonów, oczywiście w kształcie serduszka. Zobaczcie tylko, jaka różnorodność, złote, srebrne, różowe, no i oczywiście standardowe, czerwone. Takie serduszko to koszt siedmiu złotych. Jeżeli chcecie napełnić je helem, jest to koszt dziewięciu złotych. Zapraszam Was serdecznie do zakupu serduszek, ale oprócz tego znajdziecie również inne ciekawe propozycje. Obserwujcie nas, śledźcie na bieżąco, bądźcie z sklepem Animator. Życzymy Wam miłych, udanych, miłosnych walentynek.